Hej, witajcie. Dzisiaj trochę nietypowo, bo nie dość, iż zwykle słyszycie tylko mój głos, to jeszcze mm, jestem na plaży, ale chciałem kilka takich małych informacji wam zapodać. Pierwsze co, to chciałem serdecznie podziękować za tamten tydzień, znaczy no, za ten, który właśnie się kończy, ponieważ to, co się stało pod ostatnim filmikiem, jest mega genialne i dzięki wam wielkie. Chciałem też powiedzieć, że jeżeli nie, nie wiecie, jesteście nowi, nie pamiętacie cokolwiek, postanowiłem sobie, że do końca wakacji spróbujemy po dwa filmiki tygodniowo. Czy to się uda? Myślę, że tak. Zobaczymy. Ale o tym jeszcze wkrótce będzie więcej. Następna rzecz to chciałem powiedzieć, że planuję tutoriale z Photoshopa, ponieważ ktoś do mnie o tym napisał. Uznałem, że to fajny pomysł, ponieważ coś tam tak sobie z tym chyba na polskich tubach zobaczymy. Pewnie zacznie od podstaw czy coś, ale jeżeli macie jakieś konkretne propozycje, jeżeli nie wiecie, jak coś zrobić, dajcie znać na dole w komentarzach. Może coś fajnego się z tego wykombinuje, ok? A ostatnia jeszcze rzecz, <laughs> to odnośnie tego, co powiedziałem na początku, ponieważ jak widzicie tutaj jestem jeszcze do wtorku, a następny filmik na wtorek mam na dysku, którego nawet w tym momencie nie mam przy sobie, mniejsza, ale hmm, mam jeszcze dwa dni na znalezienie komputera z Linuxem, bo to jest ważne, i na zrenderowanie filmu. Prawdopodobnie film będzie w środę, bo w tym czasie zdążę już wrócić do domu i go zrenderować. Film będzie w środę po prostu. Nie ma co kombinować. A więc dobra, to tyle, co chciałem wam dzisiaj przekazać. Trochę nietypowo, o tam macie tabliczkę, trochę nietypowo, ale cóż, tak trzeba było zrobić. Dzięki wielkie za uwagę, dzięki, że jesteście ze mną. Pozdrawiam wszystkich, około siedemset widzów i do usłyszenia, hej!